Dzień dobry, nazywam się Łukasz Rybarski. Prawdopodobnie dla większości z Was kojarzę się z żartami. Dzisiaj nie będzie jednak żartów, bo temat jest bardzo poważny i mogę się tylko uśmiechnąć do Was, żebyście otworzyli swoje uśmiechnięte serca dla 10-letniego Dawida, któremu guz mózgu odbiera powoli życie. Uśmiecham się więc do Was, bo dla jego rodziców jesteście jedyną nadzieją na przeżycie ich dziecka. I jedyną nadzieją na to jest wasze właśnie dobre, uśmiechnięte serce. Jeżeli wy nie pomożecie im, już nie pomoże nikt. Więc dlatego się do was uśmiecham i proszę, żebyście pomogli przeżyć Dawidowi i uśmiechnąć się jeszcze kiedykolwiek jego rodzicom. Jeżeli sami jesteście rodzicami, to doskonale wiecie, o czym mówię. I jesteście w stanie wczuć się w ich ból i rozpacz. Na leczenie w Szwajcarii potrzebny jest ponad 1 000 000 złotych. Ja wiem, że to jest potężna kwota, a my nie jesteśmy zamożnym społeczeństwem, ale jest nas dużo. Więc pamiętajcie, że nawet wasza jedna złotówka może być promyczkiem nadziei. Dla was to będzie niezauważalny wydatek, a dla Dawida będzie to wielka nadzieja. Wierzę w was, wierzę, że uda się nam uratować życie Dawidowi i trzymam za to bardzo mocno kciuki. Ale najmocniej trzymam kciuki za wasze karty kredytowe. Pozdrawiam.